Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, w którym przez tydzień będę czytać jesienne książki. Chciałam nagrać 5 jesiennych książek w 5 dni. Wiecie, że uwielbiam ten format, natomiast po prostu nie mam na niego przestrzeni w tym momencie, a bardzo chciałam jakieś jesienne książki przeczytać i pomyślałam, że jest to idealna okazja, żeby nagrać czytanie przez tydzień jednego gatunku. Jeszcze nie wiem, jaki mam TBR na ten film. W sensie wstawiałam TBR na jesień, więc na pewno będę bazować na tych książkach, ale nie mówię, że jakiejś innej sobie nie dobiorę. Wiem na pewno, od której książki chcę zacząć, bo jest to książka, która chodzi za mną już od lat. Słuchajcie, zaczynamy od Psychozy. Psychoza to, myślę, jest Wam bardzo dobrze <laughs> znana książka, która właśnie głównie z tym klimatem jesiennym się kojarzy, dlatego będzie to dobry początek tego filmu. Mam nadzieję, że mi się spodoba, że mnie wciągnie i idealnie nastroi właśnie na ten jesienny klimat. W moim idealnym świecie czytam 7 książek w 7 dni, <laughs> natomiast tego idealnego świata teraz nie ma. Do tego też wiadomo, mam pracę, a nawet dwie, tak, mam książki, mam pilates, więc zobaczymy, ile przez ten tydzień, normalnie pracując i też nagrywając inne filmy i innego vloga, ile uda mi się przeczytać. Dobra, jestem taka podekscytowana, bo jestem w takim jesieniarskim po prostu humorze. Mam już tam puszczony jakiś kominek, jakąś taką muzyczkę jesienną, jest pięknie pomarańczowo na zewnątrz, nawet słońce wyszło, więc fantastycznie. Dobra, idę czytać. Czy może być coś bardziej oczywistego w książce niż zdanie? Mary odetchnęła z ulgą, gdy ujrzała pełną twarz mężczyzny w okularach i usłyszała miękki, niepewny głos. Tu nic złego jej nie spotka. Przypuszczam, że jednak Mary coś złego spotka, skoro stwierdza na 27 stronie, że nic się jej nie stanie. Dalej jest ten sam dzień, dosłownie minęła chwilę, ale zdążyłam się przebrać w jakieś wygodniejsze domowe ubrania. Jestem na stronie 39, kończę rozdział 3 i normalnie się nawet trochę wystraszyłam tym, co się tutaj wydarzyło. Bardzo mi się podoba. Naprawdę płynie się przez tę książkę. Jest mega wciągająca, fajnie napisana. Powiem Wam, że jestem pozytywnie nastawiona i już się nie mogę doczekać, aż przeczytam więcej i Wam o niej opowiem, bo na razie, wiecie, 40 stron to nie będę Wam za wiele mówić. Mała przerwa na reklamę, bo mam dla Was informację o super promocji, z której wiele książkar będzie chciało skorzystać. Otóż są 8. urodziny Nadwyraz.com i w związku z tym mają super promocję na swojej stronie, bo aż do minus 50%. Urodziny są świętowane przez cały tydzień, natomiast te promocje są właśnie dzisiaj w czwartek i w piątek 6 i 7 listopada.
I co jest fajne, to to, że mam dla Was kod getbooky, który daje Wam dodatkowe minus 10%. On się łączy z tymi promocjami, więc macie jeszcze większą zniżkę i myślę, że warto sobie z tego skorzystać, ponieważ możecie chociażby kupić fajne rzeczy na święta już w prezencie, nie tylko dla osób, które książki czytają, bo mają naprawdę bardzo dużo rzeczy w swojej ofercie, ale no myślę, że dla książkar jest to coś idealnego. W związku z ich urodzinami dostałam również taki piękny prezent. Ja dostałam prezent, chociaż oni mają <laughs> urodziny. Czapeczka z kapibarą, zaraz ją założę. Kartka urodzinowa. Boks ze skarpetkami. Patrzcie się. Bawełniane skarpetki Adam Mickiewicz. Do tego skarpetki mul książkowy i koci miętka. I te mystery boxy ze skarpetkami właśnie na czas tej promocji dużej kosztują tylko 39,99. A myślę, że każdy się ucieszy z takich fajnych skarpetek. Szal z pieskami. I jest tu napisane psy tul. Psytul. Więc tak, koniecznie sobie sprawdźcie ich stronę, podlinkuję Wam ją w opisie. Pamiętajcie o moim kodzie getbooky. No i co? Korzystajcie z promocji, a całemu zespołowi Nadwyraz życzę wszystkiego najlepszego. Update czytelniczy. Jedną książkę skończyłam, w drugiej jestem w połowie. W połowie jestem w psychozie, a nawet za połową, bo na stronie 113, w rozdziale 11. Niesamowicie podoba mi się ta książka. Żałuję, że dopiero teraz ją czytam. Jest dość prosta, bardzo przystępnie napisana, ale w tym wszystkim mega angażująca i wciągająca. Nie mogę się doczekać, aż Wam o niej opowiem, ale chcę ją skończyć i wtedy do Was z nią przyjdę. A jeśli chodzi o książkę, którą skończyłam, to Kości, które nosisz w kieszeni Łukasza Barysa. To jest książka, która wydawała mi się okładką bardzo jesienna i też ten tytuł jest taki, wiecie, osobliwy i sama książka okazała się być bardzo dziwaczna i osobliwa, ale raczej pozytywnie. Nie ma tutaj jakiejś porywającej fabuły, bo nie to jest najważniejsze. Nasza główna bohaterka, narratorka całej historii, to młoda dziewczyna, dziewczynka, bo nawet chyba jeszcze do liceum nie chodzi, więc ma te niskie naście lat. Mieszka z mamą, siostrą, babcią i tak naprawdę widzimy ich codzienność, obserwujemy ich codzienność i zmagania i też ten ciężar, który ta dziewczyna nosi na swoich barkach. Wielu rzeczy w życiu jej brakuje, brakuje pieniędzy, brakuje należytego wykształcenia, nauki. Do tego też tej perspektywy na przyszłość, którą mają jej rówieśnicy, a ona nie. Jej mama próbuje wiązać koniec z końcem, pracuje, przyprowadza do domu też różnych mężczyzn, Więc nie dzieje się tam za dobrze. I widzimy, jak nasza główna bohaterka próbuje troszkę uciec do swojej wyobraźni, gdzie ma bardzo ciekawą styczność ze zmarłymi osobami, ze śmiercią. Jest to mega dziwny wątek, ale bardzo ciekawy w tym wszystkim. Natomiast jak widzicie, ta książka jest bardzo cienka, bo ona ma zaledwie 142 strony gdzieś. Dlatego tej treści nie jest tu dużo, ale i tak uważam, że jest dość mięsista ta książka, jak na tak małą ilość stron. Podobała mi się, nie będę Wam polecać jej na lewo i prawo, bo myślę, że dla mnie to są takie 3 gwiazdki maksymalnie, ale nie żałuję, że ją przeczytałam. Tylko też z drugiej strony nie wiem, czy będę długo o niej pamiętać. A jeśli chodzi o to, co mam zamiar czytać jako następne, to będzie to książka Izabeli Janiszewskiej, czyli Nieznajomi. Ja mam na tę książkę współpracę na Instagrama, tam będę Wam o niej jakoś więcej mówić i pokazywać. Natomiast oczywiście tutaj też o niej wspomnę, bo uważam, że może to być naprawdę jesienna książka i strasznie mi przypomina z okładki, daje mi vibe pomocy domowej, przez to, że tu jest ta postać w oknie. Naprawdę nie mogę się doczekać. Ja bardzo lubię twórczość Izabeli Janiszewskiej, więc jestem ciekawa, co tutaj zrobi. Dlatego za nią się biorę. Zobaczymy, jak to mi wszystko pójdzie. Czy wy jakby rozumiecie sytuację, że on zajął sobie podnóżek i fotel, a ja siedzę na podłodze, bo nie mam na czym siedzieć? Mega mi się podoba dedykacja w tej książce, czyli kobietom, by uważały na siebie w świecie pełnym drapieżników. Zastanawiałam się, co się może wydarzyć w psychozie i już wiem. <laughs> Nagrałam teraz cały update czytelniczy i chciałam wyłączyć nagrywanie i w tym momencie to nagrywanie się włączyło, więc gadałam do kamery, która nie była włączona. <laughs> Dobrze, to jeszcze raz powiem Wam o książce Izabeli Janiszewskiej, którą skończyłam. Potrzebowałam jednego dnia. Jeden dzień. Wczoraj ją zaczęłam, dzisiaj ją skończyłam i była świetna, bawiłam się fantastycznie. Nieznajomi to historia Grety, która jest trzydziestokilkuletnią kobietą po rozwodzie, próbuje ułożyć sobie teraz życie na nowo, wychowuje 14-letniego syna, no i tak to jej życie mija. Natomiast ten spokój zaburza pewne małżeństwo, które wprowadza się do domu na końcu ulicy, na której mieszka Greta. Jest to około 60-letnia para emerytów. Wraz z ich przybyciem zaczynają dziać się dziwne rzeczy w tym domu. Po pierwsze, Greta słyszy krzyki, widzi kobietę w oknie, która nie powinna tam być.
No i czuje, że sąsiedzi kłamią. I tak naprawdę nie są tymi osobami, za które się podają. Więc razem z Gretą próbujemy odkryć prawdę. Ona bardzo drąży i przez to może dowiedzieć się wielu innych rzeczy, między innymi, które są może połączone z nią, z jej przeszłością. Do tego mamy też oczywiście fakty z życia Grety, mamy pewną sytuację z jej synem, w której on brał udział, natomiast nie wiemy, w jaki sposób. Ale widzimy, że coś się dzieje, a raczej coś się wydarzyło. Do tego jest też zaginięcie pewnej dziewczyny i bardzo, bardzo ważny temat przemocy seksualnej w stosunku do kobiet. Izabela Janiszewska pisze w sposób angażujący, wciągający od pierwszych do ostatnich stron. Nawet na chwilę nie miałam takiego poczucia, że się nudzę. Trochę klimatem przypomina pomoc domową, więc nie myliłam się, mówiąc o okładce, bo dobrze mnie naprowadziła. Też podoba mi się to, co Izabela Janiszewska zrobiła w połowie tej książki, czyli odpowiedziała nam już na niektóre pytania i wątpliwości, ale przez to, że pojawił się bardzo duży nowy wątek, no to wtedy wiecie, kolejne pytania i wątpliwości zrodziły się w mojej głowie. Więc nie miałam nawet chwili wytchnienia przy tej książce, bo do końca coś się działo. Fajna na jesień, idealna na takie właśnie dwa jesienne wieczory, bo przypuszczam, że tyle czasu wystarczy, żeby ją pochłonąć. Zastanawiam się, co teraz czytać. Myślę o książce Jagnię, którą kupiłam na targach książki, teraz w Krakowie. Tutaj Wam wstawię zdjęcie okładki, bo nie mogę jej znaleźć. I myślę też o książce, którą mam zapisaną na czytniku już chyba od tamtego roku, czyli Dom Pożądania. Albo tę książkę, albo tę wybiorę. Jeszcze nie wiem, którą, a jest to ważna decyzja, bo może to być ostatnia książka w tym filmie, więc musi być fajna. Na razie idą naprawdę fajnie te książki. Kończę już przy Psychozę też, więc później Wam o niej powiem. Skończyłam już dwie. Jest dobrze. Jestem świeżo po skończeniu Psychozy i jestem zachwycona. To jest książka napisana w 1959 roku, więc dość dawno temu. Natomiast czyta się ją fantastycznie i ma niepowtarzalny klimat, idealny na jesień, więc super, że akurat w tym filmie ją przeczytałam. Poznajemy tutaj Normana, dorosłego mężczyznę, który prowadzi motel. Natomiast nie dzieje się najlepiej w tym motelu, ponieważ wybudowali autostradę, więc ludzie już za bardzo koło niego nie przejeżdżają i nie mają wielu klientów. Poza Normanem jest tam też jego mama. Norman razem z matką mieszkają w tym samym domu od zawsze, nic się w tym domu nie zmieniło.
I widać, że jest on taką osobą, która raczej chyba boi się zmian, która jest przywiązana do tego miejsca, w którym jest i która boi się z otoczenia, więc on czuje się bezpiecznie właśnie tam, gdzie jest. Nie do końca mu się chce ten motel prowadzić, najchętniej to by po prostu usiadł i czytał książki i nic innego nie robi. Więc widzimy, jak on się snuje tam po tym domu, kłóci się z matką, która ma jakąś taką dziwną kontrolę nad nim i uważa go za nieudacznika. No i na początku historii w motelu zjawia się klientka. Mary poznajemy w momencie, gdy postanawia zabrać coś, czego nie powinna i pojechać. Nie będę mówić gdzie, nie będę mówić po co i co bierze. Dość szybko to odkryjecie w samej historii. Natomiast decyduje się zatrzymać w motelu przy drodze i po prostu przenocować. No i takim oto sposobem trafia na Normana, który ją w recepcji przyjmuje, daje jej pokój i tak naprawdę wszystko wtedy się zaczyna. I tak naprawdę tyle Wam wystarczy wiedzieć o niej. To jest książka, w której my bardzo mocno zagłębiamy się w psychikę głównego bohatera i odkrywamy te karty strona po stronie. I odkrywamy też to, jakim jest człowiekiem i co w jego głowie siedzi, a siedzi bardzo dużo. Jest to książka, która jest jednocześnie niepokojąca, angażująca i też taka precyzyjna w swoich opisach. I to mi się bardzo podoba. Nie ma tutaj miejsca na jakieś zapychacze w fabule. Nie, tu się dużo dzieje, ale to wszystko ma sens i to wszystko jest takie satysfakcjonujące. Szczególnie ten portret psychologiczny głównego bohatera, który tutaj, no, nie ma co się oszukiwać, bardzo się wyróżnia, bo na tym właśnie się przez całą historię tak naprawdę skupiamy. I odkrywanie tego wszystkiego było niesamowite. Naprawdę świetna książka. Bardzo jestem ciekawa, czy ją czytaliście i czy też Wam się tak bardzo podobała. Tylko proszę bez spoilerów, bo wiem, że ją jest bardzo łatwo zaspoilerować. Bardzo łatwo, więc błagam, nie piszcie żadnych spoilerów w komentarzach. Fantastyczna. A jeśli chodzi o Dom Pożądania, to niestety nie polubiłyśmy się. Sam pomysł na fabułę jest świetny, bo mamy tutaj naszą główną bohaterkę, która no, mieszka w biednej dzielnicy, nie ma pieniędzy, nie ma za bardzo rodziny, ma brata, z którym też nie żyje najlepiej i pracuje jako służąca. No i dostaje propozycję zostania krwiopanną. Krwiopanny tak naprawdę to są takie dziewczyny, które służą swoją krwią. Ta krew ma duże właściwości uzdrawiające, więc na przykład osoby, które nie czują się najlepiej, podupadają na zdrowiu, właśnie zatrudniają sobie taką krwiopannę, aby pić jej krew. No i ten wątek mi się strasznie spodobał. Nawiązanie do wampiru, czyli coś, co bardzo lubię. No i zapowiadało się naprawdę fajnie. Jak zaczęłam ją czytać, to się wciągnęłam, aż do momentu, gdy przenieśliśmy się do tego domu pożądania tytułowego. I tutaj mi coś już nie zagrało. Mam wrażenie, że po prostu się nudziłam i wyłączałam się w trakcie czytania. Później się cofałam.
I zapominałam szybko, co się wydarzyło i po prostu to moje zaangażowanie całkowicie opadło. Doczytałam ją może nie w dużych <laughs> mękach, ale no, nie było to coś, co, nie wiem, dawało mi jakąś przyjemność i radość. Nie zrobiłam DNF-u tylko dlatego, że to była po prostu krótka książka i w momencie, gdy poczułam, że chcę zrobić DNF, widziałam, że już bardzo mało mi zostało. Nie jestem usatysfakcjonowana tym, jak ten temat krwiopan <laughs> został pociągnięty. Strasznie trudno mi się to odmienia. Fajne było to takie trochę nawet erotyczne podejście do sprawy i przedstawienie tego pożądania samej krwi. To było fajne. Są elementy, które mi się tutaj podobały, ale po prostu ta całość nie zagrała dla mnie. Niestety. Myślę, że na tym możemy zakończyć ten film. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Bawiłam się świetnie czytając te książki i opowiadając Wam o nich. Jesień pod względem czytelniczym to moja ulubiona pora roku, więc już nie mogę się doczekać kolejnych takich książek. Dajcie mi koniecznie znać, jakie książki Wy polecacie na jesień i czy czytaliście któreś z tych, które tutaj Wam pokazywałam i omawiałam. I pamiętajcie też o moim kodzie do Nadwyraz GETBOOKY, który daje Wam minus 10% i o urodzinowej promocji. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!